W Sandomierzu miało miejsce uroczyste przekazanie Betlejemskiego Światła Pokoju. Uroczystość odbyła się w kościele seminaryjnym pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Światło trafiło do mieszkańców Królewskiego Miasta i całej diecezji sandomierskiej dzięki zuchom i harcerzom z Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Sandomierzu. Dostarczenie Betlejemskiego Światła Pokoju to jedno z najważniejszych wydarzeń w roku dla sandomierskich harcerzy. To tradycja licząca już 35 lat. Światło zostało odebrane w Zakopanem od słowackich skautów, by następnie mogło trafić do domów mieszkańców Sandomierza i całego regionu. Uroczysta msza święta stała się formą powitania światła z Betlejem na ziemi sandomierskiej.
No, można powiedzieć, że to jest taki nasz dobry start. Oczywiście po tym weekendzie spędzonym w Zakopanem, gdzie przejęliśmy światełko od skautów, przejęliśmy do Sandomierza. Bardzo szczególny dzień dla nas. W tym roku szczególnie postaramy się, żeby wszyscy, którzy będą tylko mieli ochotę w Sandomierzu, w okolicach Sandomierza przejąć od nas światełko betlejemskie, będą mieli taką szansę. Nasze patrole będą w wyszczególnionych godzinach w odpowiednich miejscach. Zaczynamy od parkingu przy Galerii Królewskiej. To będzie taki terenowy samochód, będzie widoczny, będzie słychać muzykę harcerską. Tam będzie można, tylko trzeba przynieść jakąś swoją świeczkę, lampionik i będzie można od harcerzy zabrać światło do domu. Mamy jeszcze taką misję dla naszych harcerzy, że mają odwiedzić swoich sąsiadów i również przekazać światło betlejemskie w takiej naszej tej sztafecie światła betlejemskiego, światła pokoju.
Jako pierwszy Betlejemskie Światło Pokoju otrzymał biskup diecezji sandomierskiej Krzysztof Nitkiewicz. Następnie trafiło ono do przedstawicieli władz samorządowych, wicemarszałka województwa świętokrzyskiego Grzegorza Sochy, starosty sandomierskiego Marcina Piwnika oraz burmistrza Królewskiego Miasta Pawła Niedźwiedzia.
Światło, które jest symbolem Jezusa Chrystusa, ale jest symbolem wszystkiego, co dobre, co piękne. Przede wszystkim jest symbolem pokoju. Pokoju. Potrzebujemy pokoju. I Pan Jezus, rodząc się, przynosi pokój, ale od nas zależy, czy on zapanuje na ziemi. Światło wypiera zawsze mroki. Światło usuwa niepewność, usuwa lęk. Światło jest czymś dobrym, bo pozwala zobaczyć więcej, ogrzewa, łączy ludzi ze sobą.
Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju głodnych niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju Niech ogrzewa nas.
Uroczystej mszy świętej towarzyszyła niezwykła oprawa muzyczna, o którą zadbali harcerze należący do sandomierskiego hufca. Betlejemskie Światło Pokoju będzie przekazywane przede wszystkim przez harcerzy, ale będzie również dostępne w budynkach Urzędu Miejskiego oraz Starostwa Powiatowego. Czym dla harcerzy jest Betlejemskie Światło Pokoju?
Ja myślę, że to jest bardzo szczególna akcja, choćby jak widać po zaangażowaniu naszych dzieciaków. Jest to na pewno ogrom integracji. Ten wyjazd weekendowy, no tutaj naprawdę gdyby nie przychylność władz samorządowych, które nas wsparły na ten wyjazd, mogliśmy pojechać tam prawie 150 osób. To było paręnaście patroli. Nie wiem, no myślę, że są też większe hufce i środowiska, ale Sandomierz, hufiec Sandomierz był szczególnie widziany na zlocie w Zakopanem. Prawda, to są prawie trzy autokary dzieciaków. To poza właśnie tą integracją, no jest to dla nas służba. W zasadzie harcerstwo, staramy się uczyć dzieci już od zuchów, że bycie harcerzem to jest jednak taka ciągła służba dla innych.
Zuchy i harcerze brali udział w betlejemskim zlocie, który przygotował ich do misji zaniesienia światła w lokalne środowiska. Było to niezwykłe przeżycie, szczególnie dla tych, którzy pierwszy raz byli członkami betlejemskiej sztafety. Tegoroczne hasło Betlejemskiego Światła Pokoju brzmi: pielęgnuj dobro w sobie.
To światełko łączy różne osoby czy różnych ludzi. Tak jak dzisiaj w kościele Świętego Michała mieliśmy przedstawicieli władz, mieliśmy księdza biskupa z nami, mieliśmy wiele osób, które sympatyzują z harcerzami. Światełko betlejemskie nam przypomina o tym ważnym wydarzeniu, które się dokonało ponad 2000 lat temu. I za to jesteśmy wdzięczni tym, którzy nam o tym przypominają, bo jest to spotkanie, a to spotkanie rodzi przyjaźń, a z tej przyjaźni rodzi się też pokój w sercu i radość. Także życzymy wszystkim, którzy dzisiaj uczestniczyli, którzy włączają się w tą, można powiedzieć, to piękne wydarzenie, takiego właśnie przypominania innym, poprzez nawet to betlejemskie światełko pokoju, że razem możemy być mocniejsi, możemy być radośniejsi, że możemy nieść właśnie tą nadzieję pokoju.
Tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.